Teraz Wam opowiem, jak wygląda religijny charakter świąt we Włoszech. We Włoszech, słuchajcie, Wielkanoc poprzedza, tak jak tutaj u nas w Polsce, 40-dniowy post, a tydzień przed Wielkanocą z kolei w wielu miasteczkach włoskich odbywają się misteria męki pańskiej, czyli procesje, zabawy ludowe, które są zabarwione jakimś lokalnym kolorytem. Na placach centralnych tych miasteczek odbywają się rezurekcje. W Wielki Piątek w niektórych włoskich regionach już o świcie samym kobiety idą do kościoła, odmawiając modlitwę. Przesuwają się po zimnej posadzce, słuchajcie, nagimi kolanami, klęcząc. Wiele z tych modlitw ma odległy rodowód sięgający, no, można by nawet rzec, czasów średniowiecza. A z kolei nocą tego samego dnia w blasku księżyca organizuje się u nich procesję.